10 sekund. Tyle czasu potrzebujesz, żeby zobaczyć, że ktoś cię właśnie próbuje zmanipulować. Nie wierzysz? Za chwilę pokażę ci 5 sygnałów, które zdradza każdy manipulator. I nie, to nie jest magia. To czysta nauka o mikroekspresji i mowie ciała, którą stosują agenci służb specjalnych. Wiesz, ile razy dziennie ktoś próbuje tobą manipulować? Badania mówią o średnio 200 kłamstwach, które słyszysz każdego dnia. Nie wszystkie to manipulacja, ale spora część. Tak. Problem w tym, że manipulatorzy są coraz lepsi. Ewoluowali. Nauczyli się ukrywać swoje intencje. Ale jest coś, czego nie mogą kontrolować. Mikroekspresje. Te malutkie, ułamkowe ruchy twarzy, które trwają od pół sekundy do 4 sekund. I właśnie one ich zdradzają. Paul Ekman, psycholog, który trenował FBI i Secret Service, odkrył, że agenci po treningu osiągają 68-73% skuteczność w wykrywaniu kłamstw. Ty możesz nauczyć się tego samego. Dzisiaj. W ciągu następnych kilku minut. Dobra, najpierw musisz zrozumieć, z kim masz do czynienia. Manipulator to nie zawsze zły człowiek w czarnym płaszczu. To często uśmiechnięta osoba, która chce tylko dobrze. Twój kolega z pracy, partner, czasem nawet rodzic. Co ich łączy? Wysoka inteligencja emocjonalna użyta w złym celu. Oni czytają cię jak otwartą książkę. Widzą, gdy jesteś zmęczony. Wtedy proszą o przysługę. Wyczuwają, gdy czujesz się samotny. Wtedy zasypują komplementami. Dostrzegają twoje poczucie winy i grają na nim jak na instrumencie. Manipulacja to zawsze 3 kroki. Rozpoznanie twojej słabości. Wykorzystanie jej do przejęcia kontroli. Osiągnięcie swojego celu twoim kosztem. Ale tu jest pułapka. Większość z nas reaguje podświadomie. Czujesz dyskomfort, ale nie wiesz dlaczego. Coś ci nie pasuje, ale nie potrafisz tego nazwać. I właśnie dlatego musisz nauczyć się świadomie obserwować te sygnały. Okej, czas na mięso. 5 sygnałów, które zdradzą manipulatora szybciej niż powie zaufaj mi. Sygnał 1. Dotykanie twarzy i szyi. Gdy ktoś kłamie lub manipuluje, jego mózg wysyła sygnały stresu. Ciało reaguje, dotyka nosa, pociera szyję, zasłania usta. To się nazywa pacyfikatory. Gesty samoupokajające. Normalny stres? Może. Ale gdy ktoś robi to mówiąc naprawdę ci pomagam, czerwona flaga. Sygnał 2. Niesynchronizacja: mówi tak, ale kręci głową na nie. Uśmiecha się, ale oczy martwe. Ton głosu radosny, ale ramiona napięte. Gdy słowa, twarz i ciało mówią różne rzeczy, ktoś gra teatr. Sygnał 3. Love bombing, zalew miłości, jesteś niesamowity, nigdy nikogo takiego nie spotkałem.
Tylko ty mnie rozumiesz. Wszystko w pierwszych 5 minutach rozmowy. To nie komplement, to haczyk. Badania pokazują, że narcysi i manipulatorzy używają love bombingu, żeby cię uzależnić emocjonalnie. Potem przyjdzie dewaluacja. Sygnał 4. Presja czasowa. Musisz zdecydować teraz. Ta oferta kończy się za godzinę. Jeśli nie zrobisz tego dzisiaj, stracisz szansę. Manipulator nie daje ci czasu na myślenie, bo wie, że jak pomyślisz, zobaczysz pułapkę. Sygnał 5. Mikroekspresja pogardy. To najważniejsze, uniesiony jeden kącik ust na ułamek sekundy. Ledwo zauważalne. To pogarda. Gdy ktoś mówi, że cię szanuje, ale pokazuje mikroekspresję pogardy, uciekaj. To sygnał, że uważa cię za gorszego, głupszego, łatwego do oszukania. Świetnie, rozpoznałeś manipulację. Co teraz? Technika 1. Pauza. Weź głęboki oddech. Policz do 5. To wyłącza emocjonalną reakcję i włącza logiczne myślenie. Manipulatorzy grają na emocjach. Spokój to twoja broń. Technika 2. Pytanie zwrotne. Dlaczego to jest takie pilne? Co się stanie, jeśli poczekam do jutra? Skąd ta nagła hojność? Pytania zmuszają manipulatora do odkrycia kart. Technika 3. Test spójności. Poproś o powtórzenie, o wyjaśnienie, o szczegóły. Prawda jest spójna, kłamstwo się zmienia. Technika 4. Zaufaj instynktowi. Jeśli coś ci nie pasuje, nawet jeśli nie wiesz co, zaufaj temu uczuciu. Twój mózg przetwarza 11 milionów bitów informacji na sekundę. Świadomie dostrzegasz tylko 40. Instynkt to twój podświadomy radar. Słuchaj, manipulatorzy byli, są i będą. To część ludzkiej natury. Ale ty nie musisz być ofiarą. Te 10 sekund obserwacji może zmienić całe twoje życie. Może uratować cię przed toksycznym związkiem, przed oszustwem finansowym, przed wykorzystaniem w pracy. Pamiętaj, manipulator liczy na twoją naiwność, niewiedzę i dobre serce. Ale gdy znasz jego triki, gdy widzisz sygnały, gdy wiesz, jak się bronić, stajesz się nietykany. Nie chodzi o to, żeby stać się paranoikiem. Chodzi o to, żeby być świadomym, żeby widzieć to, co inni przegapiają, żeby chronić swoją energię, czas i emocje przed tymi, którzy chcą je wykorzystać. Ćwicz, obserwuj, ucz się, bo umiejętność czytania ludzi to supermoce XXI wieku. I pamiętaj, jeśli ten film Ci pomógł, przekaż go dalej, bo im więcej osób zna te techniki, tym mniej miejsca dla manipulatorów. Do zobaczenia. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i udostępnij znajomym. W komentarzach napisz, który sygnał manipulacji był dla Ciebie najbardziej zaskakujący.